Tomek Buczek, jak zrobić piwo kropka p l. Dzisiaj test piw bardzo pożądanych, bezalkoholowych I P A. Najbardziej popularnych bezalkoholowych I P A. Wybrałem do tego testu piwa bezalkoholowe, właśnie w kategorii amerykańskie I P A, ale z tych najbardziej popularnych, czyli wziąłem te, które są po prostu najłatwiej dostępne, które jest największa szansa, że po prostu kupicie. I tak też te piwa tu ustawiłem koło mnie, bo w teście wezmą udział dwa piwa z browarów regionalnych i jedno piwo stricte już takie rzemieślnicze, kraftowe z browaru Pinta. Czyli mamy tak, mamy Miłosławia, Miłosław, Fortuna, browar Fortuna, marka Miłosław i bezalkoholowe I P A. Mamy Amber, browar Amber i ich bezalkoholowe I P A, no i mini maxi bezalkoholowe I P A z Pinty. Trzy piwa, które wydaje mi się, że są najbardziej dostępne, najłatwiej dostępne. Jeśli y, kojarzycie jeszcze jakieś inne bezalkoholowe I P A, które nie jest koncerniakiem, e, tylko przynajmniej z browaru regionalnego, bo ja wiem, że tam książęce bezalkoholowe I P A jeszcze jest i tak dalej. Można było wziąć, ale stwierdziłem, wezmę te piwa, które no, nie są koncerniakami, czyli mm, wezmę, wezmę piwa z regionalnych, wezmę piwa z trochę mniejszych browarów, czyli z Pinty, no bo generalnie w zasadzie z kraftowych I P E K bezalkoholowych to no Pinta. Pinta jest dostępna w miarę szeroko, z innymi już tak różnie. Trzech Kumpli różnie. Zresztą z dostępnością I P ki z Trzech Kumpli bezalkoholowej do tej pory bywało tak sobie. Więc wybrałem dlatego te trzy piwa. Jeżeli uważacie, że jeszcze jakieś piwo powinno się znaleźć, albo że powinno być jeszcze, albo że powinien być jeszcze raz zrobiony ten test, ale z jakimiś innymi piwami, może faktycznie należy dodać jakieś koncernówki, to napiszcie w komentarzach, co konkretnie to e, miałoby być. E, pamiętajcie też, zanim zaczniemy, że możecie wspierać mój kanał. E, nie jest to wsparcie stricte takie jak w większości kanałów na YouTubie, bo jesteśmy jeszcze za małym kanałem, ale na dole w opisie tego filmu e, znajdziecie link do serwisu Buy Coffee, gdzie możecie postawić mi tak zwaną wirtualną kawę na rozwój tego projektu. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam. Zapraszam też do subskrypcji, jeśli treści Wam się podobają, jeżeli chcecie tego oglądać więcej. Kliknijcie sobie też dzwoneczek po zasubskrybowaniu kanału, wtedy będziecie dostawać powiadomienia od YouTube'a o wszystkich nowych filmach. No i dobrze, przechodzimy w takim razie, słuchajcie, do degustacji, a konkretnie najpierw do zerknięcia na te piwa, co tam o nich w ogóle jest napisane. Więc zacznijmy od tego najszerzej dostępnego, najłatwiej dostępnego, które znajdziecie na stacjach benzynowych, sklepach spożywczych, w Krakowie w Lewiatanach bardzo powszechnie, w Żabkach, tak? Generalnie to piwo jest praktycznie wszędzie, na każdym kroku, niezależnie gdzie mieszkasz, trafisz na Miłosław bezalkoholowe I P A. Ja mam jakoś tak w ogóle taką dziwną partię tego piwa, bo trochę krzywo poprzyklejane etykiety. Kapsel bez logo Miłosławia, wydaje mi się, że zawsze był z logo, więc tutaj mamy jakiś niebieski kapsel zastępczy czy coś, ciężko powiedzieć, no ale Ok, zobaczmy. Data przydatności to jest czternastego czerwca dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Miłosław bezalkoholowe I P A. Wyraziste I P A o chmielowym aromacie i smaku, ale bez alkoholu. To możliwe dzięki autorskiej metodzie warzenia piwa bezalkoholowego. Chmielone na zimno odmianami Citra, Amarillo, Chinook i lubelski. Z nutą herbaty Sensha czy Sencha Earl Grey, dopełniającą cytrusowo-żywiczny profil piwa. Goryczka siedem na dziesięć. Polecane. No, szkło my użyjemy takie same do wszystkich piw, więc takie bardziej degustacyjne. Temperatura serwowania sześć osiem. Raczej moje piwa już się ogrzewają powyżej pół godziny, więc będzie ta temperatura wyższa. Skład: piwo jasne, bezalkoholowe, górnej fermentacji, pasteryzowane. Mętność i osad są naturalną cechą produktów. Składniki: woda, słód jęczmienny, pilzneński, pszenica niesłodowana, słód żytni, chmiele, Citra, Amarillo, Chinook, lubelski, Cascade, herbata, drożdże. Wartości odżywcze w stu mililitrach. To jest bardzo ważne też, bo na piwach bezalkoholowych to musi być podane, jako że są to napoje bezalkoholowe, czyli tak samo jak cola, Pepsi i wszystkie inne słodkie napoje czy soki muszą mieć podaną kaloryczną, muszą mieć podaną wartość energetyczną. I tutaj mamy, słuchajcie, w stu mililitrach mamy dwadzieścia trzy kilokalorie, czyli jedno takie piwo to jest sto piętnaście kilokalorii. Tutaj węglowodany pięć i trzy, w tym cukry dwa i dwa grama. No dobra, zobaczmy, zobaczmy, słuchajcie, jak jest w przypadku piwa z browaru Amber, bezalkoholowe I P A, browar Amber, amerykańskie chmiele, chmielone na zimno, specjalny proces fermentacji. Takie informacje mamy na etykiecie na froncie. A co mamy z tyłu? Z tyłu mamy napisane, no oczywiście jest informacja, że browar Amber to niezależny rodzinny browar z Pomorza, przywracamy piwu smak, szlachetność i szacunek, na jaki zasługuje, czyli ta klasyczna taka opowieść Ambera na tyle etykiety. Informacja, że kapitał w stu procentach polski, ważone i butelkowane w browar Amber spółka z o o. No dobrze, więc tutaj przejdźmy do opisu stricte tego konkretnego piwa. Wszystko, co powinno mieć prawdziwe I P A z wyjątkiem alkoholu. Dzięki twórczej metodzie warzenia, twórczej metodzie, okej, ciekawe, trochę dziwne. Dzięki twórczej metodzie warzenia dajemy Wam piwo o wyraźnej goryczce i świeżym zapachu. Do chmielenia, chmielenia na zimno użyliśmy pięciu odmian amerykańskich chmieli, amerykańskich i polskich chmieli: Citra, Sabro, Cascade, Marynka i Sybilla. Marynka pewnie na goryczkę, ale ta Sybilla tak nie do końca wiem po co, bo wszystkie te chmiele Citra, czy Sabro, czy Cascade przykryją tą, tą Sybillę, więc trochę dziwne. No ale okej.
E, co jeszcze mamy? Wartość odżywcza, tak, czyli tutaj te dane dotyczące kaloryczności. Wartość energetyczna dwieście trzydzieści kilokalorii w stu mililitrach, czyli dokładnie tak samo jak w przypadku Miłosławia, czyli sto piętnaście kalorii jedna butelka piwa. Jeśli chodzi jeszcze o e, cukry, to mamy cztery dziewięć węglowodanów, czyli troszkę mniej, i cukry dwa trzy, a tu było jeszcze, sprawdźmy, cukry dwa dwa. No to bardzo, bardzo, bardzo zbliżone e, wartości, tak? E, piwo jasne, bezalkoholowe, pasteryzowane, niefiltrowane składniki, woda z własnych ujęć głębinowych, słód jęczmienny, chmiel. Nie mamy podane jakie słody jęczmienne. E, jest po prostu słód jęczmienny, chmiel, citra, sabro, cascade, marynka, sybilla, drożdże z własnej stacji propagacji. No i ostatnia Pinta, e, Mini Maxi, A P A, bezalkoholowe, sesyjne I P A, więc dopisane, że sesyjne. No generalnie wszystkie I P Y mm, bezalkoholowe no, będą sesyjne, będą lekkie, będą trochę takie e, wodniste, trochę micro nawet czasami, e, a nie tylko session. E, ok, co mamy tutaj, jakie mamy informacje? Piwo bezalkoholowe, alkohol oczywiście do pół, e, poniżej pięciu, poniżej zero przecinek pięć procent objętościowo. E, piwo pasteryzowane, niefiltrowane. Mhm. Wszystkie informacje. E, adres Pinty, Pinta Mini Maxi I P A, piwo bezalkoholowe w stylu Session I P A, intensywnie chmielone w kotle i na zimno amerykańskimi aromatycznymi odmianami Citra i Mosaic, czyli generalnie chyba we wszystkich mamy Citrę. Jeszcze sprawdzę, czy Citra też była w Miłosławiu, ale tak, też była Citra, więc ta Citra jest w zasadzie w każdym z tych trzech piw, a reszta się już różni. E, ok. A co tutaj mamy? Wartość odżywczą w stu mililitrach e, mamy dwieście, e, przepraszam, w stu mililitrach dwadzieścia jeden kilokalorii, czyli w litrze dwieście dziesięć, czyli sto, e, sto pięć, czyli najmniej kalorii z tych e, piw. No ale te różnice nie są e, duże. Jeśli chodzi jeszcze o e, cukry, e, to i węglowodany, węglowodany cztery dziewięć, cukry dwa i pół grama w stu mililitrach, więc to oznacza, że najwięcej cukrów, ale mówię, te różnice nie są zbyt duże. W porównaniu do słodkich napojów to tego cukru rzeczywiście tutaj jest niedużo. No i moglibyśmy wejść na pełną listę składników na Q R kod, ale się niestety nie przygotowałem z drugim telefonem i tego nie zrobimy. Ale jeśli będziecie pić to piwo, to sobie po prostu sprawdzicie. No dobrze, słuchajcie, za chwilę dostanę te piwa nalane i będziemy degustować, jak tam one smakują i pachną. Mamy piwa, mamy piwa, słuchajcie, już wizualnie widzimy, że są różnice. Jedynka, dwójka, trójka. No i tak się złożyło, że są ułożone według tego, jak dobrą pianę mają. Czyli jedynka ewidentnie najlepsza piana, dwójka no dość mocno szybko opadająca, a w trójce praktycznie piany w ogóle nie ma. Ta dwójka ma w ogóle taką aparycję, trochę jakby to jakiś cydr był co najmniej. No dobra, słuchajcie. Jedynka, dwójka, trójka. Nie wiem, które piwo jest które, nalane w tajny sposób przez Ale, moją narzeczoną, którą jeśli byliście na moich warsztatach, czy warzenia piwa, czy degustacji, to Ale na pewno poznaliście, bo prawie na wszystkich warsztatach jest.
i mi pomaga, natomiast jeśli nie, no to musicie przyjechać na warsztaty, żeby Ale poznać. Ala mi tutaj przygotowała, ponumerowała piwa jedynka, dwójka, trójka. No to słuchajcie, lecimy, lecimy wizualnie. Jedynka, no jasno, jasno złota, może nawet słomkowa, ale bardziej jasno złota, piana e, drobno, raczej drobno pęcherzykowa, biała, mm, całkiem trwała, nieźle to wygląda. Także tutaj dla jedynki za pianę plus. Pojawiła się też kartka, którą mam tutaj, będę sobie notował, żeby pamiętać po prostu poszczególne rzeczy. Piana, nawet dwa plusy za pianę, bo rzeczywiście no, wygląda dobrze. I ogólnie piana i e, wygląd. Tutaj mamy dwójeczkę, dwójeczka, barwa, aha, jeszcze w jedynce, oczywiście zmętnienie. Jest dużo pęcherzyków C O dwa, więc wydaje się, że dość mocno nasycone. Pachną te piwa już aromatem amerykańskich chmieli, ale na razie jeszcze nie wąchamy, na razie oglądamy. Dwójka, dwójeczka, zobaczcie, mamy, mamy piwo mętne, piana raczej skąpa, no drobno pęcherzykowa, ale zostaje taka delikatna tylko warstewka tej piany, więc no niezbyt dobrze to, to wygląda. Nie ma dramatu, ale też nie ma szału, raczej tutaj piana neutralnie, powiedziałbym, nawet, no może nawet lekki mały minus, zobaczmy jak lekko zamieszam, czy ta piana no jakoś tam wraca, coś tam tej piany jest, no, no, no taki lekki, lekki mały minusik jest. Wygląd, Wygląd jak najbardziej plus, ok, wygląda dobrze, no I P A może być zmętnione jak najbardziej. No i tu ostatnie, ostatnie e, klarowne, może nie idealnie klarowne, z delikatną gdzieś tam w tle opalizacją, e, ale jest takie słomkowe, jest tak naprawdę bardzo jasne, bez piany, e, no, no wygląda średnio, wygląda średnio ta trójka, e, klarowna, tak, może być też klarowne I P A jak najbardziej, ale mówię, no piana, piana na pewno minus, zdecydowanie taki większy, nawet dwa minusy. No wygląd poza tym, no powiedzmy, dajmy mu no, neutralny, tak, bo, bo no, nie wygląda źle poza brakiem tej, tej piany, więc tutaj no delikatny minus jednak jest. Dobra, taki mały, delikatny minus za ten wygląd. Dobra, wąchamy od jedynki, od jedynki. O, jest amerykański chmiel zdecydowanie. Cytrusowo, owocowo. Pachnie dobrze, naprawdę pachnie, pachnie dobrze. No pachnie jak ipka. Żadnych takich aromatów.
Nie ma takich aromatów, powiedziałbym, nieprzyjemnych, brzeczkowych. Brzeczka, czyli e, piwo zanim stanie się piwem, w trakcie fermentacji jest brzeczką piwną. Z warzelni w browarze wychodzi brzeczka piwna. No i ta brzeczka ma taki swój charakterystyczny, słodki, trochę zbożowy aromat. E, więc piwa bezalkoholowe bardzo często tą brzeczkowość w sobie mają ze względu na proces produkcyjny piwa bezalkoholowego, który często jest procesem tak zwanej wstrzymanej fermentacji, czyli po prostu wstrzymuje się fermentację na początkowym zakresie i wtedy te aromaty brzeczkowe często w piwie zostają. Ale tutaj tego, tego nie ma. Naprawdę aromat bardzo, bardzo przyjemny. Za aromat zdecydowanie spory plus, nawet dwa plusy. Rzeczywiście, no, pachnie, pachnie bardzo dobrze. Piana, zobaczcie, cały czas się utrzymuje sztywnie. No może nie sztywna, ona nie jest taka kremowa, jak ubita, po prostu taka, wiecie, jak na, jak na latte kawie, ale jest cały czas, nie opada. Zdecydowanie za tą, za tą pianę nawet jeszcze jeden plus będzie. Bo naprawdę jest, jest, jest ok, jest więcej niż ok, jest bardzo dobrze. Dwójka, dwójka, jedziemy z dwójeczką, słuchajcie, dwójeczka e, wizualnie spoko, no piana niezachwycająca. No jest cytrus, ale w tle jest delikatna brzeczka. Jak dla mnie w tle, w aromacie delikatna brzeczka jest. No jest, jest delikatna brzeczka, więc aromat, no taki malutki plusik, bo, bo są te cytrusiki, jest fajnie, jest owocowo, jest rzeźko, ale lekka, lekka brzeczka, zapiszę lekka brzeczka. No zobaczmy jeszcze tu, czy rzeczywiście tej brzeczki nie ma. Nie. A tutaj są takie też owoce tropikalne, taka słodka nuta. Może to jest to, gdzie jest sabro, a sabro było, zdaje się, w amberze. Więc może to jest amber. Tak jakbym miał teraz strzelać, to bym powiedział, że to jest amber. Bo czuję tutaj taką słodką nutę, sabro czasami daje kokosa, takie słodkawe nuty i tu coś takiego w tle jest. Zobaczmy tą trójkę, która no, wygląda najsłabiej. Uuu. No są cytrusy, ale jakiś taki warzywny aromat w tle? No coś takiego mało przyjemnego. Ale zobaczmy, może mi się wydaje. No jest taka nuta, słuchajcie, cebulkowa. Jest taka nuta cebulkowa. Mm, cebulka. E, często od niektórych chmieli amerykańskich e, taka cebulkowość, zielona cebulka mm, pojawia się. Mm, tutaj coś takiego w tle jest. Taka cebulkowość. Czasami mozaik chyba, chmiel mozaik coś takiego dawał, więc to może być Pinta. Co jakbym miał obstawić? Po chmielach, po aromacie to bym powiedział Pinta. Jedynka powiedziałbym Amber, dwójka powiedziałbym teraz, że Miłosław I P A i e, trójka dałbym Pintę.
Ale kurczę, Mini Maxi miało całkiem niezłą, niezłą pianę zazwyczaj, więc... Ale było jasne, o ile pamiętam. Rzeczywiście było takie jaśniutkie. No są cytrusy, ale mówię, bardziej, bardziej powiedziałbym cebulka. Więc tutaj ten no, plusik jest minimalny, ale moim zdaniem ta cebulka troszkę za, za intensywna, troszkę za mocna i może ze względu na to, że piwo jest bardzo lekkie, bo to są bardzo niskie ekstrakty, jak to w piwach bezalkoholowych, to może po prostu przez to, że piwo jest lekkie, takie, nie, nie ma, nie ma tej ekstraktywności, tak, jest, jest leciutkie, jest delikatne, to, to przez to ta cebulka może bardziej wychodzi. Spróbujmy teraz smak. Na razie, gdybym miał powiedzieć, to najbardziej mi jedynka podchodzi. Sprawdźmy dalej. Smak. No owocowo. Nie ma brzeczki. Nie ma brzeczki. Mm, smak. Ale ten smak jest taki trochę płaski. Rzeczywiście aromat, aromat przyjemny, bardzo przyjemny, bardzo fajny. Jest ta taka słodka nuta, taka trochę owoców tropikalnych, takie jakieś skórki z cytrusa. No, goryczka średnia taka bym powiedział. No nie za wysoka. Także za, za, za goryczkę raczej średnio bym tutaj dał. Szału nie ma. No owoce są, no, no ten, ten smak taki trochę no nikły powiedziałbym. Zapiszę sobie, że trochę nikły. Bardziej w aromacie to piwo się otwiera, pokazuje, a w smaku stonowane, bardzo stonowane te nuty, ale nie ma brzeczki, nie ma brzeczkowości. Zobaczmy dwójce. W dwójce napisałem lekka, lekka brzeczkowość w aromacie. Zobaczmy, czy dalej, dalej wyczuwam. No gdzieś tam w tle lekko tą brzeczkę gdzieś, gdzieś czuję, ale są owoce, są cytrusy, są chmiele amerykańskie, więc to troszeczkę przykrywa. Spróbujmy. No, jest, wydaje mi się, że trochę wyższa goryczka. Że goryczka taka średnia z plusem, powiedziałbym. Wyższa troszkę chyba niż w jedynce, ale minimalnie, to nie są duże różnice. Wydaje mi się, że jest bardziej cytrusowo. Cytrusowo, rzeczywiście za tą cytrusowość dałbym plusa za, za smak, bo, bo ta cytrusowość jest mocniej wyczuwalna. Smakowo w tym piwie dzieje się więcej. Smakowo w tym piwie w dwójce dzieje się więcej. Zobaczmy trójkę. No jest ta taka cebulkowość i mam wrażenie, że no dam lekki minus jednak za ten aromat, bo jakieś takie lekkie coś jak jakieś warzywo, coś w ten deseń. No nie podoba mi się ten aromat. Cebulka, jakieś takie coś warzywne. Coś mi tu nie gra. Spróbujmy. Goryczka to może i tu najwyższa nawet będzie.
Ono jest też takie, no goryczka najwyższa, tak? Nawet bym powiedział może taka, no, nie wiem, średnio wysoka nawet może. No rzeczywiście, tutaj za goryczkę naj, największy plus, bo, bo zdecydowanie ta goryczka się tu wybija, ale ona się też być może wybija bardziej ze względu na to, że to piwo wydaje się najlżejsze, takie najbardziej cienkie. Takie może nie powiem wodniste, ale najbardziej cienkie, takie lekkie. Hmm. Spróbujmy jeszcze raz. Od jedynki. No mam dylemat, bo jakbym miał oceniać aromat, zdecydowanie jedynka. Ten aromat no jest naj, najprzyjemniejszy dla mnie. Najsłabiej trójka, zdecydowanie aromat nie podoba mi się za bardzo. Jest coś dziwnego w nim, nieprzyjemnego, delikatnie. No i ta cebulka. Znaczy cebulka jeszcze jest spoko, jest jeszcze w miarę, ale to co tam wychodzi spod niej, to już tak średnio. Dwójka. Jest ta lekka brzeczkowość, ale wychodzi też taka ziołowość, taka, taka lekko, nie wiem, ziemista, spod tych cytrusów w smaku. Generalnie te piwa mają zbliżoną tą goryczkę. Chyba jedynka ma najsłabszą. No możliwe, że trójka najwyższą. No to teraz tak, z racji tego, że ja nie przepadam za brzeczką, brzeczkowość mi średnio smakuje, to prawdopodobnie tą dwójkę odwalę. Bo mniej przeszkadza mi ta cebulkowość niż brzeczkowość. Jeszcze zobaczmy, czy tu jest ta, ta nieprzyjemna taka nuta, która mi się gdzieś z jakimś warzywem kojarzy. A to nie jest D M S raczej, to nie jest D M S, czyli dimetylosiarczek, który wynika z... no jest po prostu pochodną wchodzącą w piwo, może inaczej. D M S bierze się w piwie ze słodu, we w słodzie, z którego piwo powstaje, są prekursory D M S-u. W trakcie gotowania brzeczki piwnej podczas procesu produkcyjnego ten D M S się pojawia i powinien zostać odparowany. Czasami jak nie zostanie odparowany, to on daje w piwie się takie nuty warzywne, takiej zupy jarzynowej, niektórzy mówią kukurydzy. To raczej nie jest to. Wydaje mi się, że to jest taka jakaś inna nuta. Ale mówię, skojarzenie takie najbliższe z jakimś warzywem. No i ta cebulka, może to ta cebulka po prostu coś takiego generuje. No to jakbym miał strzelać co jest co. Jedynka powiedziałbym Amber, bo jest taka słodka nuta aromatyczna, która rzeczywiście może, może pochodzić od chmielu Sabro.
Dwójka Miłosław, tak bym obstawił, i trójka obstawiłbym Pintę Mini Maxi, bo ona rzeczywiście była najlżejsza. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie. Teraz będziemy odgadywać. Jeszcze miejsca. Miejsca trzeba jakoś tutaj stwierdzić, co najlepsze, co najgorsze. Generalnie powiem Wam, że żadne z tych piw nie jest dramatycznie złe, niedobre, mm, jakieś odstające dramatycznie od innych. Nie, nie ma niczego takiego. Generalnie ta trójka no faktycznie wygląda najsłabiej, jest ten dziwny aromat, natomiast no, w dwójce wychodzi trochę brzeczka, więc generalnie chyba damy zwycięzcę jako jedynkę. Natomiast tej jedynce w smaku coś tam brakuje dla mnie. Ale mimo wszystko jakby wygląda najlepiej, pachnie najlepiej, w smaku jest tak sobie, no ale wygrywa te dwie pozostałe kategorie. Ma najwięcej plusików na mojej kartce, więc jedyneczka wygrywa tą batalię. Drugie miejsce. Naprawdę, w tej dwójce jakaś taka ziołowość wyszła. Ciekawe. No ziołowość, ewidentnie ziołowość, taka łąka. Łąka z jakimiś ziołami w lecie, coś takiego. Więc to może ta herbata, czyli to by świadczyło o tym, że, że może ten Miłosław rzeczywiście to jest, bo, bo taka herbaciana nuta w tle gdzieś tam się mm, pojawia. No, to jest prawdopodobnie ta nuta herbaty. Czyli nie ziołowość, tylko właśnie herbata, herbacianość. Ziemistość taka właśnie herbaciana. Kogo dam na drugim? Nie wiem, szczerze mówiąc jest mi trudno wybrać. Chyba jednak mimo wszystko dam trójkę, mimo tego dziwnego aromatu, bo jest bardziej wytrawna, mniej słodka. Dwójka jest najbardziej słodka, tak, znaczy taka słodka, ciężkawa, jest cięższa. Jakby ta goryczka jest mniejsza, taka słodkość się tutaj pojawia w tle. Generalnie hmm, chyba wygra ta bardziej zwiewna trójka, natomiast no, wizualnie ona odstaje. No i teraz tak patrząc, no jakbym miał się sugerować moimi plusikami na kartce i tym, co tutaj mam za, zapisane, byłaby kolejność taka: jedynka, dwójka, trójka, natomiast jakbym ja miał subiektywnie wybrać, to bym wybrał chyba jedynkę dzisiaj, następnie trójkę i następnie dwójkę dzisiaj. Ale jakby był inny dzień, to te dwa piwa, dwójka z trójką, mogłyby się w tej kolejności zamienić. No dobra, sprawdźmy, co jest co. Ja obstawiam Amber, Miłosław, Pinta. Mamy piwa, przyszły do nas piwa, no to sprawdźmy, słuchajcie, w takim razie idziemy od yy, Po kolei Pinta trójka, czyli trafiony, trafiony, zatopiony, jak to mówią, dwójeczka. Ja obstawiałem Miłosława, jest na kapselku na górze napisane dwójeczka, e, czyli trafiłem, no i e, gwoli formalności e, bezalkoholowe I P A Amber jedynka. Czyli dzisiaj e, moja kolejność jest taka: Amber, następnie e, Pinta e, i ostatni Miłosław, ale tak jak mówię, e, jakbym miał się wzorować na tym, co napisałem, to drugie miejsce zająłby Miłosław bezalkoholowe I P A. No zdecydowanie Amber tutaj najlepszy, wypadł najlepiej. Jeszcze podolewam sobie tych piw i zobaczymy, jak one jeszcze chwilę postały, jak to zmienia ich gdzieś tam smak, aromat. Czy cokolwiek się zmienia. Zobaczmy. No zdecydowanie, słuchajcie, dwójka Miłosław jest taka najsłodsza, bym powiedział, z tych piw. Jest najsłodsza. Jak ktoś to lubi w ipkach, to Miłosław będzie spoko. Jak ktoś lubi tę cebulkowość, bardziej wytrawność, on taki troszeczkę session West Coast bezalkoholowy, tylko z taką średnią goryczką, nie, nie jakąś taką przesadzoną, no ale to jest jednak bezalko, więc tutaj niski ekstrakt, nie można przesadzić z chmielem. To Pinta, a jak ktoś lubi taki właśnie e, balans tego wszystkiego, fajny aromat, e, ładną prezencję, to jedyneczka. No jedyneczka rzeczywiście taki poziom wyżej, powiedziałbym, od tych dwóch piw. Delikatnie wyżej, natomiast no w smaku, w smaku można by było jeszcze tą chmielowość podkręcić. I goryczkę minimalnie moim zdaniem też. Zobaczmy jeszcze daty przydatności. Amber to był dziewiętnastego kwietnia dwudziesty piąty rok. Miłosław to był czternastego czerwca dwudziesty piąty rok i Pinta to jest, słuchajcie, no Pinta też e, najkrótsza data, dwudziestego listopada dwudziesty czwarty. Ja to nagrywam, mamy początek sierpnia, czyli jeszcze wrzesień, październik, no jeszcze trzy miesiące z okładem, trzy miesiące i tam powiedzmy tydzień czy półtora tygodnia jeszcze to piwo jest e, ważne, ale ma najkrótszą datę, tak? Jest o pół roku e, krótsze, co najmniej, nawet ponad pół roku, tak, jeśli chodzi o datę, więc może być w troszkę słabszej e, formie niż tamte pozostałe, więc tutaj to też można zwalić trochę na datę. Także moi drodzy, wszystkie te ipki bardzo dobre, gdzie kupione, Pinta, mimo że taka bardzo dobrze dostępna jak na kraftowego bezalkoholowego, jak na kraftowe bezalkoholowe I P A, to miałem problem z kupieniem, bo wyszły mi z Lidla osiedlowego, e, przejechałem jeden sklep, drugi sklep nie ma, Żabka nie ma i kupiłem dopiero w lokalnym, w lokalnym sklepie z kraftami. Znaczy takim monopolowym, w którym też są krafty. Miłosław kupiony w... Mm, też w sklepie z Chyba też w sklepie z no, takim monopolowym, ale innym. I, ale był też w Lidlu. I bezalkoholowe I P A z Ambera kupione w Lidlu. Ostatnio wpadły do Lidla, w gazetce chyba nawet gdzieś tam były, więc możecie biec jeszcze do Lidla i kupować, bo zdecydowanie najlepiej wypadł Amber. Tak jak mówię, pozostałe dwa to już troszeczkę loteria. Obie, o, oba. Wszystkie trzy, bo nie oba, ale wszystkie trzy piwa naprawdę ok. Można kupować, można pić, można próbować. No na pewno najtańszy Miłosław, pewnie Amber później, no i Pinta pewnie naj, najdroższa, więc tutaj już wydaje się, że ten Amber rzeczywiście no, wypada najlepiej. Tak, stosunek jakość-cena tutaj wygląda zdecydowanie najlepiej. Także pijcie piwa bezalkoholowe. Tyle dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zapraszam do subskrypcji kanału, do kliknięcia ikonki dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych materiałach od YouTube'a. Zapraszam Cię też na moją stronę jak zrobić piwo kropka p l i zapraszam Cię też do wspierania mojego projektu. Możesz na dole kliknąć w link do serwisu Buy Coffee i postawić mi wirtualną kawę na rozwój projektu jak zrobić piwo kropka p l. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Tyle dzisiaj. Tomek Buczek, jak zrobić piwo kropka p l. Dzięki. Cześć. Twoje zdrowie.